Dzień dobry, drodzy moi, witamy w Chinatown. Jestem tu po raz pierwszy, <laughs> zresztą tak jak w Ameryce i w Las Vegas. I postanowiłem sprawdzić, jak wygląda Chinatown na dzień dobry. Nie trafiłem najlepiej, bo niestety o siedemnastej połowa z tych sklepów, które mijam, już się zamyka. Prawdziwa chińska dzielnica. Wiele napisów w języku chińskim, w języku japońskim. No tu naprawdę widać zdecydowanie e, społeczność. Nie chciałbym nikogo obrazić skośnooką albo w ten sposób. Dużo, dużo roślin, dużo jedzenia, dużo rzeczy produkowanych w Chinach. No wygląda to kosmicznie wręcz, tylko tak jak mówię, niestety wygląda na to, że chyba nam się powoli tutaj sklepy zaczynają zamykać. Ja się tu tak rozglądam, bo wygląda to mega fajnie, natomiast może się okazać, że za chwilę tak naprawdę e, no nie będę miał co nagrywać. Mnóstwo kwiatów. Fajnie, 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 tylko, tylko żeby nam się tu nie pozamykało to wszystko. Zaraz spróbuję jeszcze znaleźć jakieś chińskie jedzenie.
To tu była kręcona wielka draka w chińskiej dzielnicy, ale ja się przyznam, że jestem trochę zaskoczony, bo liczyłem na to, że będzie tu dużo więcej elementów chińskich. Jest ich no dużo, ale nie takich rzeczy się spodziewałem. Mega drogie paliwo. Jeszcze tak drogiego paliwa nie widziałem. sześć siedemdziesiąt dziewięć, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za e, ropę. Kosmicznie drogie. Dotychczas spłaciliśmy pięć dolarów za galon, a okazuje się, że tutaj ta cena została po prostu przebita. No dobra, mm, chodzę tu jeszcze, oglądam. Czekajcie, może co to jest? Czy tu coś, jakieś jedzenie? Zobaczymy. Truck food jest. No i tu trochę zachowałem się jak Janusz z Polski, bo cen nie ma podanych. A facet siedzi w budce i no i ciężko byłoby się z nim dogadać tak naprawdę. Okej, w takim razie jeszcze nie tu zjem. Będę musiał znaleźć jakieś jedzenie. Wszedłem w boczną ulicę. E, tylko szczerze powiedziawszy, nie widzę tutaj nic, co mogłoby mnie w jakiś sposób mega przekonać, chociaż tam z drugiej strony mogłem jednak wejść głębiej, bo wydaje się, że jest jakiś targ, jest rynek, czyli wchodząc głębiej można będzie trochę zaznać tego klimatu. Dobra, drodzy moi, spróbuję w takim razie znaleźć jeszcze wejście i wsunąć się tam. Chyba tutaj będzie w takim razie. Tak? Tak, to wejdziemy tu i zobaczymy, co też, co też ciekawego tutaj dają, bo widzę, że jest coś w rodzaju chińskiego rynku. Nie wiem, ile będę mógł tu filmować, ale zobaczymy.
No i co? No i taki będzie odcinek oparty trochę na, <laughs> na narzekaniu. Pierwsza rzecz, która zaskoczyła mnie tutaj jakoś tak może nie negatywnie, ale mało pozytywnie. A dlaczego? A dlatego, że spodziewałem się, że Chinatown będzie wyglądał inaczej. Oczywiście jest tu wiele elementów stylizowanych, zbliżonych do klimatu chińskiego. Nie podlega to absolutnie żadnej e, dyskusji. Zobaczę, może jeszcze tutaj coś znajdę, chociaż szczerze powiedziawszy wątpię. No i, i, i jestem zaskoczony, bo zabudowa bardzo niska. Co prawda kilka takich elementów jest, e, kilka przepięknych bram, kilka miejsc naprawdę fajnych, ale może moje wyobrażenie o, o chińskiej dzielnicy było zupełnie inne, bo zobaczcie, idę tu już wzdłuż traktu kolejowego. E, tutaj jest jeszcze kościół i najprawdopodobniej nie jest to chiński kościół. I tutaj już chyba kończą się elementy związane. A tu jest w ogóle historyczny park. I tu się chyba kończą elementy związane e, z Chinatown. No jakoś tak bardzo mało tego. Mamy schoolbusy. E, bardzo mało tego, czego się spodziewałem. No i chyba, chyba to było na tyle. No dobrze, drodzy moi, dzisiaj taki króciutki odcinek. Troszkę się zawiodłem, ale, ale cóż, ciąg dalszy mojej wyprawy do Stanów Zjednoczonych trwa i mam nadzieję, że jeszcze będzie wesoło. Zostawcie po sobie jakąś e, reakcję, jeżeli oczywiście możecie i macie ochotę. Możecie również postawić kawę. No i zapraszam za tydzień. Za tydzień nie wiem jeszcze co będzie, ale coś na pewno z Los Angeles, z którejś części Los Angeles. A teraz trzymajcie się ciepło, miłego i spokojnego tygodnia. No i do zobaczenia w następną niedzielę. Pa, pa!